Witajcie, ja jestem Michał, czyli Życiowy Fighter ze strony facebookowej Życiowy Fighter. Dziękuję za zaproszenie kanału PauliStrongLady, któremu życzę rozwoju i dużo subskrybentów. Dzisiaj nie będziemy rozmawiać o autyzmie, a porozmawiamy o motywacji i o tym, że osoby niepełnosprawne mogą tak samo wiele jak osoby zdrowe. Będę motywować Cię do tego, że możesz działać, możesz tak samo dużo i nie warto przejmować się tym, że jesteś osobą niepełnosprawną. Dlaczego posuwam się do takich rozmów? Ponieważ sam jestem osobą niepełnosprawną i miałem w swoim życiu wiele perypetii. Więc może zacznę od opowiedzenia o sobie. Nazywam się Michał, mieszkam na Pomorzu i choruję na dziecięce porażenie mózgowe. Można było powiedzieć, to jakiś wariat, furiat, wariat może, o tak, wariat, dlatego że opowiada to z uśmiechem na buzi człowiek. Można byłoby powiedzieć, że on jest taki trochę szalony, no, albo taki randomowy, dlatego że kurczę, jest niepełnosprawny, a tak wesoło o tym opowiada. Tak, w moim życiu, moi drodzy, było tak, że więcej było tych perypetii takich związanych z niepełnosprawnością i niepowodzeń, ale zawsze skupiałem, no nie inaczej, może nie zawsze. Od pewnego czasu nauczyłem skupiać się tylko na tych pozytywnych. Też przeszłem swoją depresję oraz smutek z tego powodu, że jednak ta niepełnosprawność ze mną jest. Ale zacząłem skupiać się na swojej, na tym, co mogę osiągnąć, pomimo tego, że jestem osobą niepełnosprawną. Większość ludzi niepełnosprawnych żyje w tak zwanej bańce niepełnosprawności i słuchania tego, że osoby niepełnosprawne jednak mogą mniej, że mogą nie osiągać tyle sukcesów tylko dlatego, że jednak są osobami niepełnosprawnymi. Czyli rozumiecie, jesteś osobą niepełnosprawną, więc masz pewne ograniczenia. Oczywiście nieograniczenia zawsze jakieś są z powodu niepełnosprawności, ale nie wolno uwierzyć w to, że się nic nie może lub naprawdę się już tak załamywać, tak? Jest to bardzo złe podejście.
Co jest najlepszą metodą na to, aby przestać się przejmować? Ważne, aby zacząć się znaleźć jakieś zajęcie. Można powiedzieć teraz, ale jak zajęcie, bo najczęściej teraz osoby niepełnosprawne, które teraz posiadają depresję albo jakieś negatywne myśli, to powiedzą, nie, ja nie mogę. Nie, mogą. Tylko właśnie żyją w tej bajce mydlanej i wierzą, że właśnie nie, że się nie da. Są święcie przekonane, że się nie da. Ja w swoim życiu też tak myślałem, aż w końcu powiedziałem, Michał, kurde, ty siebie samego oszukujesz. Ty siebie samego oszukujesz i tak naprawdę możesz więcej naprawdę niż osoba pełnosprawna, tak? Bo kurde, wszystko, te ograniczenia to są ograniczenia, jak na to mówię, ograniczenia myśleniowe. Wszystko jest w naszych ograniczeniach, tak. Ograniczenia to zazwyczaj są ograniczenia myśleniowe. Od nich się wszystko zaczyna. Jesteśmy ograniczeni najpierw w głowie, potem dopiero naszą barierą jest nasze ciało. Czyli na przykład tak, mówimy, ja nie mogę zrobić, na przykład stworzyć bloga, tak? I na przykład mówić przed kamerą, ale na przykład mam do tego predyspozycję. Chciałbym to zrobić, ale nie zrobię tego, bo na przykład się wstydzę, albo ktoś mi powiedział, że się do tego nie nadaje. I kurczę, nie wolno wierzyć w to, co mówią nam ludzie wokół. Jeśli chcesz to zrobić, to to zrób. Nie wierz w to, że jeśli jesteś osobą niepełnosprawną, to tego nie możesz. Często też stykam się z takim stwierdzeniem, że osoba niepełnosprawna to jest osoba, która nigdy nie doświadczy takiego czegoś jak osoba zdrowa, czyli chodzi o na przykład pracę i czy na przykład zarabianie pieniędzy. Są osoby niepełnosprawne, które potrafią też szanować pieniądz ze względu na to, że podejmują też jakieś prace. Często stykam się z takim stwierdzeniem, że osoby niepełnosprawne nigdy nie doświadczą czegoś takiego jak pieniądz, poszanowanie pieniądza, czy na przykład, to jest bardzo brzydkie stwierdzenie, ale na przykład inaczej, że nie doświadczą poszanowania pieniądza, czy na przykład pracy, czy na przykład jak doświadczają jakiejś pracy, czyli pracują, że to nie jest prawdziwa praca. Takie stwierdzenia często padają dlatego, że ta osoba niepełnosprawna zwyczajnie jest osobą niepełnosprawną i wykonuje zazwyczaj inne prace, tak? Czyli lżejsze. Czyli jak jest mężczyzna i na przykład siedzi sobie na jakiejś tam, nie wiem, stróżówce na przykład, ale jest osobą niepełnosprawną, bo na przykład ma tam chorą rękę, czy kuśtyka tam na nogę, tak? I mówi się mu, że to nie jest praca. To nie jest praca, bo on jest osobą niepełnosprawną. I często osoby niepełnosprawne wierzą w to. I jest to przykre ze względu na to, że nie docenia się tego, co one robią. Albo na przykład robią jakieś bransoletki i to sprzedawają. Sprzedawają to i mówi się, nie, to nie jest praca. To jest, to się w ogóle nie zaliczę do pracy. I to jest słabe, bo właśnie wkładamy to do tej bańki niepełnosprawności, która później powoduje załamanie u osób niepełnosprawnych. Oczywiście nie chcę generalizować, ale jednak coś w tym jest. Dobra, ale ten film nie miał być filmem pokazującym realia, a jednak miał być filmem motywacyjnym. Najważniejsze w niepełnosprawności jest to, aby znaleźć sobie zajęcie. Usunąć barierę myśleniową z głowy, bo najpierw jest bariera myśleniowa, następnie jest bariera ograniczeń fizycznych, tak. I oczywiście warto to zaznaczyć, bo ja nie twierdzę, że teraz osoba, która na przykład leży, na przykład, żeby ktoś teraz nie zadawał pytania, a co zrobić, jak ktoś jest leżący i co ja teraz mam zrobić? Tak, więc dlatego rozgraniczam to. Osoba z barierami fizycznymi i psychicznymi, bo są osoby niepełnosprawne, które mogą wiele, ale usprawiedliwiają sobie to na przykład tym, że one po prostu nie mogą. Czyli żyją w tej bańce oraz zawsze byli można tak to uprościć sobie, głaskani przez swoich rodziców, czy na przykład osoby, które są cały czas wokół nich, ty jesteś niepełnosprawny, ty nie możesz, ty uważaj, bo jednak jesteś osobą niepełnosprawną. Oczywiście to wszystko jest z troski, nikt nie chce źle, ale musimy pamiętać, że to jednak utrudnia często życie osobom niepełnosprawnym. Często tak upadla i powoduje, że jednak traci się chęci naprawdę na wszystko. Osoba zdrowa, słuchająca tego mogłaby powiedzieć, ale to takie gadanie i przejmowanie się byle czym. Dla osób zdrowych to jest byle co. Po prostu powiedzenie czegoś. Dla osoby chorej, która ma jakieś schorzenie czy chorobę, jednak to całe życie. Coś, co jest piętnem na całe życie, tak? Bo jednak musisz się z tym zmagać. I najważniejsze, najważniejsze w tym wszystkim jest to, aby nie przejmować się tymi barierami, schorzeniami i wszystkim, ograniczeniami. Receptą na to wszystko dla osób niepełnosprawnych jest zajęcie. Znajdowanie jakiegoś zajęcia, tak? Czyli na przykład jak u mnie był to blog Życiowy Fighter, na którego serdecznie Was zapraszam, czy na przykład śpiewanie, bo ja jako osoba niepełnosprawna osiągnąłem wiele sukcesów, ale zawdzięczam to tylko sobie i posiadania świadomości tego, że mogę dużo, jeśli tylko i wyłącznie chcę. Więc kończąc ten film, mam nadzieję, że teraz wstaniesz, zastanowisz się nad tym, czy warto się załamywać, czy ruszysz. Bo to jednak twoje życie, a życie jest jedno. Jeśli ten film Ci się podobał, daj lajka, skomentuj, kliknij pani Paulince w dzwonka i oczywiście zapraszam Cię na stronę facebookową Życiowy Fighter, gdzie rozmawiamy o tematach dnia codziennego. Do następnego, cześć!